Trzecia fala pandemii zalewa Polskę. Niewyobrażalna skala zachorowań i śmierci przeraża. Naprawdę przeraża i jest to temat, którym właściwie zaczynają żyć ulica, rodziny, w miejscach pracy, tam gdzie ludzie chodzą do pracy. Ciągle mam wrażenie, że alarmistyczne opinie lekarzy, fachowców, specjalistów nie znajdują właściwego odzewu w poczynaniach rządu. Bo właściwie jedynym takim miejscem, w którym trochę straszą, ale mają bardzo dobre samopoczucie, to są, to są agendy rządowe. To jest rząd, to jest minister zdrowia, to jest sam premier i jego otoczenie. Tak, mówią, że jest straszna tragedia, że trzeba wspólnie, że wszystkie ręce na pokład. Po czym mówiąc to, zaczynają walczyć z samorządami. W Warszawie nie, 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 nie wiadomo dlaczego odbierają samorządowi władztwo nad szpitalem południowym pod byle jakimś fałszywym pretekstem. Atakują opozycję. Zaczynają wypominać sprzed dziesięciu, ha, kilkunastu nawet lat jakieś błędy ekipy wówczas rządzącej. A sami nie zwracają uwagi na to, że ani nie mają strategii walki z pandemią, ani nie mają dobrego programu, ani na bieżąco nie, nie korygują tego, co, co spaprali. Przecież nie chcą się przyznać, że brak testów przed świętami Bożego Narodzenia dla Polaków, którzy wracali na święta z Wielkiej Brytanii, to między innymi jedna z przyczyn rozprzestrzenienia się tego brytyjskiego wirusa. Ja teraz słyszę, że część Polaków, nie bacząc na te zagrożenia, wybiera się na jakieś wiosenne urlopy do Afryki. Czy myślicie Państwo, że ktokolwiek mówi o tym, że nie wolno? Albo że po powrocie trzeba być testowanym? Albo że kwarantanna będzie? Nie, nikt o tym nie mówi. Zaczynają się pojawiać może jednostkowe, ale jednak turyści, którzy gdzieś się przemieszczają z Brazylii. A tam jest najbardziej zjadliwy gatunek wirusa. Czy myślicie Państwo, że ktokolwiek mówi, że nie wolno, albo że będą testy, albo że będzie kwarantanna? Nie, nikt nie mówi.
I to ta nonszalancja rządzących, to nie do, to, to takie, tak, takie bezmyślne i chaotyczne działania sprawiają, że Polacy za, stracili zaufanie do działań rządu. I dlatego, że stracili zaufanie, to wystarczy wyjść na ulicę i zobaczymy, że co druga osoba chodzi bez maseczki. Bo uważają, że jak ten rząd mówi, że trzeba nosić maseczki, to oni nie będą słuchali. Więc ja mam tylko taką prośbę, drodzy rodacy. Rząd to my możemy mieć najgorszy, jaki możliwy. Ale sami, póki ten rząd jest, zacznijmy o siebie dbać. Ja bardzo proszę, naprawdę, nie ma co lekceważyć tych zaleceń. Od noszenia maseczki, przysięgam, nikt się nie udusi. Nikt się nie udusi. Trzeba zacząć samemu o siebie dbać. To jest tak, że jak władza o nas nie dba, no to my przynajmniej postarajmy się o siebie zadbać.